Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy zajmować się dekoracją kuchni. Chciałabym Wam pokazać kilka aranżacji na przykładzie tego narożnika w kuchni, który właśnie wykorzystuję do dekoracji. Zaczniemy od takiej gałązki, którą kupiłam w Bricomarché i to w tym roku. I ona ma taką fajną zawieszkę, gdzie mogę bardzo łatwo powiesić na haczyk i mam już piękną dekorację bez jakiegokolwiek z mojej strony tutaj udziału. Nie muszę kombinować, jak ją zawiesić. Ta doniczka, ponieważ ona jest z hederą i ma taką fajną białą wariegację, to ja ją tutaj zostawiam. Ta hoja to samo, ma te ładne obrzeża i też jest taka biała, fajnie wygląda tak śnieżnie, więc one tutaj zostaną w tych dekoracjach. No poza tym muszę też patrzeć na to, że światło jest im potrzebne i nie chciałabym tutaj zmieniać im miejsca, ponieważ one tutaj stoją i chciałabym póki co, żeby było to miejsce ich docelowe. Tę pierwszą aranżację zrobimy bardziej mroźną i do tego wykorzystam takie srebrzyste choinki, które właśnie się mienią, srebrzą się tak jakby były właśnie śniegiem i mrozem takie oszronione, dosyć fajnie wyglądają. I te choinki wykorzystamy. Tutaj też mam takie światełka LEDowe, żeby rozjaśnić trochę ten kąt, ponieważ tutaj światła takiego nie mam. I tu są te zwykłe lampki LEDowe na paterze, które kładę, nakrywam tym kloszem i one fajnie ten kąt mi tutaj rozjaśnią. I tutaj stoi też w tym miejscu hedera, która stoi tutaj cały czas, dlatego dam ją z powrotem tutaj, ponieważ ona fajnie tu wygląda. I te doniczki też właśnie, to są wazony, które ja wykorzystuję do tych jako osłonki i one mają fajny kolor, taki mroźny, więc one się doskonale w tej aranżacji zimowej tutaj sprawdzą. Mam też, słuchajcie, takiego jelenia, który jest piękny, przezroczysty, nie wiem, czy dobrze widać. I dam go tutaj, bardzo lubię tego jelenia. I też go dam tutaj, żeby taki wprowadzić klimat taki trochę jak u królowej lodu. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zapaliła świeczki, bo musi być świeczka. Może tutaj damy tą świeczkę. No i tak może być. Oczywiście to są, słuchajcie, te sztuczne świeczki, no dlatego, że tutaj wtedy nie ma żadnego zagrożenia pożarowego. No i tutaj po prostu może dam tutaj gdzieś bombonierkę, powiedzmy sobie, może tu, ale tu nie, nie. O, może tu gdzieś z boku damy taką bombonierkę.
O, i to by była pierwsza aranżacja. Ona jest taka troszeczkę zimowa, bardziej taka iskrząca się. Jest taką aranżacją chłodną, ale zimną, ale fajnie wygląda moim zdaniem. I za chwilę zrobię Wam drugą aranżację. No i zrobimy teraz, słuchajcie, drugą aranżację. Tutaj te światełka zostawię jako element stały i tak jak wspominałam, kwiaty też. Ta gałązka bardzo mi się podoba. Wykorzystałam ją również na oknie, to później Wam pokażę. Więc dlatego niech ona tutaj leży i tutaj, że tak powiem, tak samo jak było w pierwszej aranżacji, tak samo w drugiej. Ale ponieważ też ona będzie taka właśnie iskrząca się, zimna, więc wykorzystam taki świecznik, który mam kryształowy. I zrobimy może takie dwie świeczki, które kupiłam w Pepco, ale one doskonale, one naprawdę są bardzo ładne, świetnie wyglądają, z tym, że ja nie będę ich zapalać, bo to są świeczki, ale ja je wykorzystam jako dekorację, a nie jako, żeby palić <laughs> ogień. I tutaj zastanawiałam się nad tym, czy na tym, bo można na ten świecznik kryształowy dać też taki mam ładny kryształ. I nie wiem, czy tu dać, ale chyba go dam z boku i tu postawię na takiego ptaszka białego, bo on tak bardziej będzie widoczny. I może zróbmy to jeszcze inaczej. Może dajmy ten kryształ tu, a tak sobie myślę, że tutaj postawię Epipremium Enjoy. To jest, też ma taką fajną białą wariegację i wiecie co, że dosyć fajnie będzie wyglądał. O. No i oczywiście, jak zwykle, musimy dać świeczkę, bo musi być świeczka. I tu zobaczcie, ja się znowu nie będę denerwować, że tu jest ogień, nic nie szkodzi. I tutaj może wykorzystam jeszcze raz tego jelenia, tyle, że go postawię tu. No i oczywiście bombonierka. Bombonierka będzie tutaj, postawię, dlatego że tu są cukierki. Zawsze jak ktoś będzie miał ochotę na coś słodkiego, to może sobie podjeść. No i to by była taka druga aranżacja. Zrobimy jeszcze jedną, dodamy może bardziej złota, niech się nam złoci. Zobaczymy. Za chwileczkę zrobimy trzecią aranżację.
No dobrze, ja jestem gotowa do zrobienia trzeciej aranżacji. Wykorzystam ten świecznik, wykorzystam tą gałązkę, dlatego tego nie zabierałam. Jej kwiaty, tak jak wspominałam, będą. I teraz dodamy troszeczkę złota. Ja mam w złocie, też Wam kiedyś pokazywałam, w złocie mam tutaj tego cyprysika i ten cyprysik stoi u mnie tutaj cały czas w kuchni. Ktoś pytał mnie kiedyś w komentarzach, jak robiłam filmy o cyprysiki, w jakiej temperaturze one stoją. Więc one stoją u mnie cały czas, słuchajcie, w mieszkaniu. I jest to typowa temperatura pokojowa, a w kuchni nawet czasami jest bardziej gorąco, ale im nic nie jest. Tu jest jeden warunek, to taki, że musimy pamiętać o tym podlewaniu. One nie mogą przeschnąć. I to jest po prostu podstawowy warunek, żeby je podlewać. O, i tutaj on stoi i tu mamy to złoto, iskrzy się. Ja mam tutaj papugę, która jest czarna, to jest marki Beldeco. Bardzo ją lubię, kupiłam w sklepie Family Home. Bardzo fajny sklep, zresztą polecam. Jest na stronie internetowej, ja Wam później tam link mogę podać. Ona jest co prawda, to jest papuga. I mówię to dlatego, że niektórzy mówią, ale masz fajną wronę. Nie, to jest papuga. Czarna, ale papuga. Bardzo ją lubię. I posłuchajcie, dam ją tu, bo ona mi tak fajnie kontrastuje. Oświetlimy ją i z powrotem dam tutaj tą hederkę. I tak mniej więcej było, ale żeby nadać tego świątecznego klimatu, to mam z kolei takiego złotego jelenia, też go bardzo lubię. I tutaj położymy <clears throat> tego złotego jelenia. No i oczywiście położymy świeczkę. No musi być świeczka, bo są święta, musi się świecić. No i może też właśnie tam niepotrzebnie zdejmowałam, bo tutaj po prostu będzie stała ta bombonierka też jako stały element. I to by była ta trzecia aranżacja. <clears throat> Za chwilę pokażę Wam okno, właśnie jak wygląda z tą gałązką. No i tutaj widzicie okno. Na tym oknie ja już za dużo dekoracji nie robiłam ze względu na to, że no stoją tu kwiaty i nie ma miejsca. Ale jest tu biała papuga, nie papuga, <laughs> sowa, biała sowa i ta gałązka ośnieżona, a u góry jest lampa w kształcie gwiazdy i myślę, że to okno więcej nie wymaga dekoracji. Żeby było tak świątecznie, ale jednocześnie, żeby nie było nadmiaru, bo jest to kuchnia i potrzebujemy po prostu blatu roboczego.
Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, no i nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia. Cześć!